When she was just a girl.
We're like diamonds in the sky.
Dzień dobry, proszę panią. Jak się pani miewa? Co pani tu będzie robiła w ogóle? Jakieś zamieszanie pani w Lublinie pani jakieś zamieszania robi, kurczę.
Ja przyjechałam słuchać ciebie.
W więzieniach, w Lublinie, kurczę, w każdym mieście.
Tu jeszcze, no. A przyjechałam posłuchać, co będziesz miała, co opowiesz, co opowiesz.
O kurna.
Starships were meant to fly. Hands up. 'Cause it's always a good time. We're gonna die young. Somewhere in the crowd. I'm gonna prove nothing to lose. Far away, far away.
Nagrywacie? Wielka radość domu, Gucia, Gucia, gumę ma, do rzucia, Gucia, gumę ma, do rzucia, Gucia, gumę ma. Przyszła mama, mama, Gucia wzięła gumę.
When she was just a girl.
We're like diamonds in the
Wiecie, jak w pewnym momencie Renia się zgodziła ze mną chodzić. Ja jeszcze byłem łysym bandytą, nie? Znaczy byłem łysym. Już nie byłem bandytą, ale byłem łysy. I ona zgodziła się ze mną chodzić. Pamiętam, jak chodziliśmy za rękę. Miałem wtedy 30 chyba parę lat, nie? Jeden może. I chodziliśmy za rękę. Wyglądaliśmy jak kurator z podopieczną. Jak podopieczny z kuratorką, powiem wam, że to był kosmos. Pamiętam, jak się wchodziliśmy do restauracji, siedzieliśmy naprzeciwko siebie, nie? I ja widziałem te spojrzenia ludzi, to sobie myśleli, no, jakąś sprawę obgadują sądową. <laughs> Pewnie coś nawywijał. Ale dla mnie było hitem to, że miałem dziewczynę, nie? Że miałem dziewczynę, ale pamiętam, jak przyszła Renia do mnie i mówi: Grzesiek, może byś włosy zapuścił. Ja mówię, no to ty oszalałaś. Przecież ja muszę być łysy, nie? Trzeba trzymać poziom. Ale zapuściłem trochę włosy, stanąłem przed lusterkiem i mówię, ty no nie jest źle. Ona za 2 tygodnie przychodzi, a może byś brodę zapuścił? Mówię, kurczę, co ty z tą brodą? Dajże spokój, jak święty Mikołaj w ogóle. Nie, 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 dajże mi żyć. Zapuściłem brodę trochę. Patrzę w to lustro, mówię, ty no nie jest źle. No nie mija chwilę, ona przychodzi, a może byś te dżinsy kupił? Mówię, kurna, dżinsy mam zakupić, to już w ogóle, co oni o mnie powiedzą na tej dzielnicy, nie? Ale pojechałem do sklepu, pamiętam, miałem ponad 30 lat, kupiłem pierwszy raz dżinsy. Wskakuję w te dżinsy, wychodzę, mówię, ty, nie jest źle! Rozumiecie? Dla mnie zaczęło się dziać coś nieprawdopodobnego, <laughs> ale hitem jest to, że miałem kogoś, z kim mogłem w szczerości pogadać. Kogoś, kto wiedział prawie wszystko o mnie w tamtym czasie. Jednej rzeczy tylko nie wiedziała. Jest opisana w książce, to jest rozdział Ciemność.
Yeah, except for me. Starships were meant to fly. Hands up.
'Cause it's always a good time.
We're gonna die young. Somewhere in the crowd. I'm bulletproof, nothing to lose. Far away.
Facetów czyta tą książkę, a Arek przeczytał i nagrał do tego zwrotkę. Zaraz to będzie, najpierw będzie inna dla kobiet, które są w domu i z dziećmi i siedzą na chacie, tak zwana kura domowa. Ja bardzo to lubię i zawsze sobie powtarzam, że jestem kurą domową, więc mam nadzieję, że więcej kobiet będzie się z tym utożsamiało, bo to nie jest takie o zwykłe siedzenie na chacie, tylko to jest najbardziej rozwojowy zawód świata, jaki znam. Najbardziej rozwojowy i wszystkim polecam. Nic tak nie rozwija jak dzieciaki.
Amen.
To powinno być wpisane w CV-kach, no nie? Mam dzieci i po tym masz każdą robotę. Także teraz zapraszam serdecznie.
She was just a girl.
Ani weterani. Pozdro dla tego taty, co szanuje matkę swego dziecka i jest kumaty. Wyobraź sobie taką sytuację, że jakiś chłopak tak traktuje twoją córkę, tak jak czasami ty traktujesz swoją żonę. Wtedy, gdy emocje wypadają poza burtę. Tak się potraktuj, jakbyś go potraktował. I po prostu zacznij swoją kobietę szanować. Piszę to, bo sam wiele muszę wyprostować i to się musi skończyć na czynach, nie na słowach. Wiem, jak to
We're like diamonds in the sky.
Don't you worry, don't you worry, child.
Yeah, except for me. Starships were meant to fly. Hands up.
'Cause it's always a good time.
We're gonna die young. Somewhere in the crowd. I'm bulletproof, nothing to lose. Far away, far away.